Witam was, szanowni widzowie, to ja Marcel, a to unboxing lokomotywy S P czterdzieści pięć dwa zero cztery pierwszego Fiata od firmy Piko yy, w tym roku. Jest to yy, model yy, lokomotywy spalinowej, która w skali jeden do jeden już niestety nie jeździ po naszych torach. Yy, z, z czasem już pozostały tylko dwa Fiaty czynne na naszych szlakach. Wszystkie albo idą do kasacji, albo do odstawki. Yy, no, to przejdziemy sobie do unboxingu, wiem, że długo czekaliście. Ok, to sobie teraz właśnie go otworzymy. Nie wiem, czy tu wszystko widzicie w kadrze. Z pudełka sobie damy na bok i po kolei będziemy lokomotywę też na razie na bok. Zakładka. I tak, mamy tutaj katalog oczywiście, który zawsze jest dodawany. Ok. Tu mamy hmm, to co zawsze, czyli tam e, certyfikaty bezpieczeństwa, tam instrukcja rozkręcania i e, lista części zamiennych. Kolejny e, katalog, który Piko dodaje. I karta gwarancyjna, też zawsze Piko dodaje tą kartę. Ok, to sama lokomotywa. Tu ją mamy. Tutaj mamy części do samodzielnego montażu, czyli to są, yy, jeśli się nie mylę, yy, pługi, <laughs> jeśli to dobrze nazwę, i sprzęgi powietrzne. Ok. To sobie ją wyciągniemy. I lokomotyw, przód lokomotywy wygląda tak. Tu zobaczcie sobie przydział tej lokomotywy widoczny. Tu wszystkie detale, napis P K P S P czterdzieści pięć dwa zero cztery. Nie wiem. Aha, górę jeszcze pokażę, bo to też ważne. Sorry za cień, ale tak niestety słońce pada. O, tak będzie dobrze.
Co tu jeszcze pokazać? Podwozie. Aha, dla zaciekawionych yy, tylko te koła się ruszają, te są wolne, czyli te są napędzane. Tutaj. No ekstra. Yy, tutaj pewnie gdzieś za chwilę yy, pełna galeria się wyświetli. I co ciekawe, koła się ruszają mm, osobno, a pług osobno, nie? Więc to taka ciekawostka. Nie wiem, czy to tak ma, czy w oryginale też, też tak jest, ale wątpię. No, więc to by było na tyle. Trzymajcie się. Hejka!